Nie w siedzibie partii politycznej, tylko w świetnie prosperującym rodzinnym polskim gospodarstwie.
Właśnie w takim miejscu politycy PiS postanowili zwołać ostatnią przed wyborami do Parlamentu Europejskiego konferencję prasową. Wybrali gospodarstwo prowadzone przez Kingę, Macieja, Wiesława i Michała Kwiecińskich.
Ci ludzie pokazali, że Polacy potrafią ciężko pracować i mądrze pracować, efektywnie. A tylko trzeba stworzyć im warunki.
Ryszard Czarnecki chwalił gospodarzy z Liśćca Wielkiego, ale jako poseł do Parlamentu Europejskiego obiecał wspierać wszystkich polskich rolników.
To bardzo ważne, bo nasi wyborcy na służbę dla... Będę w Parlamencie Europejskim, będę w Parlamencie w Brukseli i Strasburgu, jednym z dwóch największych parlamentów świata. Bronił i polskich interesów, ale też interesów polskiej wsi, bo nie można mówić o polskim interesie, zapominając o interesie tych, którzy tej roli bronią, którzy, którzy pracują na roli.
Podczas konferencji kandydata z drugiego miejsca wielkopolskiej listy PiS poparli dwaj byli wiceministrowie rolnictwa.
Polska z daleka.
Wspieram Ryszarda Czarneckiego jako tego polityka, który od, no, można powiedzieć, od ćwierćwiecza w sposób skuteczny pokazywał, że miejsce Polski jest na zachodzie, a nie jak ta władza, która dzisiaj rządzi na wschodzie. Bronił polskiego munduru, broni polskich rolników i jestem przekonany, że w najbliższej kadencji Parlamentu Europejskiego będzie godnie Rzeczpospolitą, jak i również Wielkopolskę reprezentował.
Musimy zmienić w naszym kraju władzę, musimy dokonać dobrego wyboru dziewiątego czerwca, kiedy będą wybory do Parlamentu Europejskiego. Ja z Ryszardem Czarneckim, z europosłem Ryszardem Czarneckim współpracuję od wielu lat i, i wiem, że on troszczy się o nasz kraj.
W czasie spotkania politycy PiS wyrazili też oburzenie sprawą zatrzymania trzech żołnierzy strzegących granicy polsko-białoruskiej.